Witam Państwa ponownie. Bohater naszej dzisiejszej historii przez lata zdominowany był przez fatalizm. Wierzył, że rządzi nim fatum, złowroga potężna siła, której nie zna, a której nie potrafi się oprzeć. W związku z tym narastało w nim poczucie bezradności. Jak ostatniej deski ratunku uczepił się marzenia o lepszej przyszłości, a marzenie to spełniło się, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Program Wyzwolony realizowany jest przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by szerzyć dobrą nowinę poprzez prawdziwe historie z życia prawdziwych ludzi. Nasza misja już od ponad 125 lat daje schronienie bezdomnym. Na początku jej pomieszczenia były niewielkie, można tu było zagrzać się i otrzymać chleb życia. Nikt nie zliczy, ile milionów ludzi przeszło przez drzwi starej latarni morskiej, które zawsze stały otworem. Na przestrzeni lat misja rozrosła się, dziś posiada już 3 budynki, gdzie co noc znajduje schronienie setki mężczyzn, kobiet i dzieci. Oprócz dachu nad głową otrzymują tu pomoc medyczną i dentystyczną, pożywne posiłki i czyste ubrania. Wszystko za darmo dzięki pomocy naszych przyjaciół. Od pracowników misji dowiadują się też o księciu pokoju, który jako jedyny może uwolnić ich od przeszłości i obdarować nowym życiem. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2719 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Masahiro, Masahiro, obudź się. Twój ojciec umiera. Chodź szybko do jego pokoju, pospiesz się. Twoja siostra i braciszek już tam są.
Mamo, mamo, on tak ciężko oddycha, mamo.
Cicho, nic nie mów, synu. Jesteśmy tu wszyscy, mój drogi. Dzieci i ja jesteśmy przy tobie.
Mamo, on przestał oddychać. Czy on umarł? Mamo, czy tata nie żyje?
Bohater naszej dzisiejszej historii miał 11 lat, kiedy w roku 1952 był świadkiem przedwczesnej śmierci swojego ojca, której bezpośrednią przyczyną była posocznica wywołana przez alkoholizm. Rodzina mieszkała w Japonii, gdzie, o czym dowiedzieliśmy się niedawno, misjonarze tuż po zakończeniu II wojny światowej zaczęli szerzyć przesłanie nadziei. Oto prawdziwa historia Masahiro Ogawy, już teraz w Wyzwolonym.
Mieszkaliśmy w Honjo w północnej Japonii, gdzie mój ojciec Masataka pracował jako szef działu w zakładach tytoniowych. Był najstarszym synem sędziego i w ogóle wywodził się ze znamienitej rodziny. Jego przodkowie odnosili sukcesy w dziedzinie polityki i literatury. Sam jednak z powodu nadużywania alkoholu nie zdołał osiągnąć tak znaczącej pozycji. Prowadził życie dumnego samotnika, nie wchodząc w bliższe kontakty ze swoimi rówieśnikami, przełożonymi czy podwładnymi, a nawet zachowując pewien dystans wobec własnej żony, Hany i dzieci. Nie przypominam sobie żadnych ciepłych odruchów z jego strony, ani też, żeby mnie czegoś uczył. Nie cierpiał sytuacji, kiedy musiał kogoś o coś prosić, przypochlebiać się czy komuś podporządkować. Wada charakteru, którą po nim odziedziczyłem. Ta jego bezkompromisowość była powodem wielu problemów w pracy i w domu.
Wszystko musi być zawsze dokładnie tak, jak on chce. Dłużej już tego nie zniosę. Chodźcie, dzieci. Pójdziemy sobie gdzieś na pyszny obiad, a potem daleko w świat i więcej już tu nie wrócimy.
Moje wspomnienia urywają się w tym momencie, ale jestem pewien, że miała zamiar popełnić samobójstwo. Dlaczego zmieniła zdanie i postanowiła jednak zatroszczyć się o dzieci? Tego nie wiem. Ojciec z powodu złego stanu zdrowia był już wtedy na emeryturze, ale dalej pił sakę co wieczór i nie robił nic dla rodziny. Matka otwarła mały sklepik z tytoniem, który sama prowadziła. Kiedy ojciec umarł, mój młodszy brat miał 4 latka, ja 11, a siostra 17. Po pogrzebie mama wręczyła mi kartkę papieru. List od mojego ojca. Mam go do dziś. Mój najdroższy Masahiro, bardzo żałuję, że nie będę mógł patrzeć, jak rośniesz i stajesz się dorosłym. Pocieszaj swoją matkę i bądź dla niej pomocą. Słuchaj starszej siostry i żyj w przyjaźni ze swoim rodzeństwem. Nigdy w życiu nie tknij wódki, bo staniesz się taki jak twój ojciec. Matka długie godziny spędzała w sklepiku. Zajmowała się nami siostra, która po zrobieniu matury dodatkowo pracowała w biurze. 3 lata później postanowiła, że wyjedzie do Tokio, do szkoły dziewiarskiej.
Pisz do nas, Masayo.
Oczywiście, mamo.
Siostrzyczko, uważaj na siebie.
Ty też, Masahiro. Opiekuj się swoim bratem i mamą. O ciebie nie muszę się martwić, ale teraz będziesz odpowiedzialny za całą rodzinę. Dasz sobie radę?
Spokojnie możesz mnie z tym zostawić. Będę dla nich jak ojciec. A ty walcz tam ostro i wracaj jako pani magister. <laughs> Potem mnie pomożesz dostać się na studia.
Jasne. W podstawówce byłeś najlepszy. W szkole średniej będzie na pewno tak samo.
Miałem kilkoro naprawdę dobrych przyjaciół, ale pomiędzy nauką, dbaniem o dom, dowożeniem towaru do sklepu i pomaganiem mamie rzadko znajdowałem czas na zabawę. Z domu do sklepu było około 15 minut drogi, a ponieważ czynny był do późna, mama coraz częściej zostawała w nim na noc. Musiałem więc zajmować się moim bratem. Aż do wiosny leżało około metra śniegu. Nasz dom ogrzewał umieszczony pośrodku kominek zwany kotsutsu. Co wieczór, kiedy wychodziliśmy ze sklepu, mama dawała nam gliniany garnek wypełniony żarzącym się węglem drzewnym, który w domu przekładaliśmy do kominka. Kiedyś wracaliśmy w głębokim śniegu, potknąłem się i żar rozsypał się dookoła.
Ups, węgielki gasną.
Pomóż mi je szybko pozbierać.
Aus! Poparzyłem sobie rękę.
Czekaj, czekaj. O, świetnie, znowu się palą. Nie becz, nie becz. Chodź, idziemy szybciutko do domu.
Strasznie mi zimno.
Zaraz. Rozpalę w piecu, dam ci koc. Rozgrzejesz się i zaraz zaśniesz. Zwinięci jak krewetki, żeby choć trochę mniej marznąć i samotni spędzaliśmy nasze noce. Czekając na sen zastanawiałem się, czy taki jest mój los. Tak ma być zawsze. Muszę najszybciej jak tylko się da uciec od tego nędznego życia. W drugiej klasie szkoły średniej zabrałem kiedyś mamie pieniądze z portmonetki i urwałem się z lekcji do kina. Już wcześniej postanowiłem, że moja przyszłość będzie związana z filmem. Zostanę producentem, krytykiem filmowym, a może nawet gwiazdą. W szkole działałem w kółku teatralnym i zapełniałem mnóstwo zeszytów recenzjami wszystkich zagranicznych filmów, które obejrzałem. W 1957 roku do domu wróciła moja siostra i wkrótce potem doszło do pierwszej awantury. Pod jej nieobecność przyzwyczaiłem się, że to ja jestem w domu autorytetem. Wstydziłem się swojego zachowania, ale podobnie jak mój ojciec, nie przeprosiłem. Jakiś czas później próbowała popełnić samobójstwo, połykając pigułki nasenne. Strasznie się bałem, że umrze.
Wyjdzie z tego, najgorsze już minęło.
Dlaczego ona to zrobiła, mamo?
Przez wiele lat kochała człowieka, którego nie mogła poślubić. Jeszcze zanim wyjechała do Tokio. Nie umiała sobie z tym poradzić ani żyć bez nadziei.
Mamo, a ty wiesz, że ojciec też próbował kiedyś popełnić samobójstwo?
Uważał, że jest nieudacznikiem i przynosi wstyd rodzinie. Mówił, nie potrafię żyć.
Tak bym chciał, żeby żył. Lubiłem z nim łowić ryby. Niedawno znalazłem album ze zdjęciami jego rodziny, jacyś jego przodkowie. Nie wiem, kim oni są.
Życie go nie oszczędzało.
Życie nie oszczędzało nikogo z nas. Moja siostra wyzdrowiała. Żeby się uniezależnić, zamierzała otworzyć szkołę krawiecką. W tym celu zainstalowała nawet maszynę do szycia w sklepie mamy. Kiedy patrzyłem, z jaką energią się o to stara, marzenia o tym, żeby przy jej pomocy dostać się na studia, wydawały mi się całkiem realne. 3 miesiące później,
Idę dzisiaj na górę Nutouzan.
Sama? Wolałabym, żebyś poszła z przyjaciółką.
Ale ona była w zeszłym tygodniu, kiedy ja nie mogłam. Opowiadała mi, jakie tam piękne są teraz kolory. Muszę to zobaczyć.
Uważaj na siebie, Masayo. W październiku pogoda w górach potrafi się szybko zmienić.
Mamo, nie martw się. Za dużo mam teraz do roboty, żeby pozwolić sobie na jakieś nieszczęścia. Na pewno wrócę bezpiecznie. <laughs>
kiedy nie wracała, mama zawiadomiła policję. Do poszukiwań, które trwały przez cały tydzień, przyłączyło się mnóstwo osób, ale nie znaleźliśmy mojej siostry. Jej ciało odkryto prawie po roku, zniesione daleko w dół rzeki. Przez cały ten czas moja mama nie uroniła łzy. Dopiero po pogrzebie rozpłakała się nieutulenie. Straciłem moją jedyną siostrę. Myślałem o tym, że już nigdy nie przeproszę jej za to, że jak kiedyś w złości uderzyłem ją w twarz. Zły los zaczął panować nad moim życiem. Porzuciłem marzenia o studiach, więc przestało mi też zależeć na wynikach w szkole. Pewnego dnia mój nauczyciel odwiedził mamę w sklepie.
Dzień dobry. Pani Ogawa, nazywam się Mukayama. Jestem wychowawcą klasy pani syna.
Och, bardzo miło mi pana poznać. Dziękuję za troskę o Masahiro. Czy stało się coś złego? Sprawił jakiś kłopot?
Nie, nie. Wpadłem, żeby chwilę z nim porozmawiać, bo w szkole mamy niewiele okazji. Ogawa, powiedz, co się dzieje.
Nic takiego.
Masz problemy z nauką?
Tak, no, wszyscy w klasie potrafią rozwiązać te zadania z matematyki, ale ja mam takie zaległości, że choćbym nie wiem jak się starał, nie daję rady. Zresztą nawet gdybym to zrozumiał, i tak nie pójdę na studia. Więc po co sobie zawracać głowę? To wszystko bez sensu.
Jesteś za młody, żeby się poddawać, Masahiro.
Myślałem, że siostra mi pomoże i będę mógł studiować, ale ona umarła rok temu, więc mogę sobie dać spokój. Staram się robić co możliwe, żeby pomóc bratu i mamie. Taki los. Kilka dni później dostałem od niego list, w którym pisał: Nie poddawaj się przeciwnościom. Stać cię na to, żeby się z nimi zmierzyć. Jeśli tylko będziesz chciał zwyciężyć, otworzy się przed tobą droga do przyszłości.
Ale było już za późno. Moją jedyną przyjemnością stało się oglądanie filmów. Zaprenumerowałem czasopisma filmowe, zbierałem zdjęcia aktorów i wciąż zapełniałem zeszyty recenzjami. Żeby móc zaspokajać tę swoją namiętność, zacząłem kraść. Choć na początku bardzo się tego wstydziłem, ale wkrótce nie miało to już znaczenia. Pewnego ranka mama weszła do pokoju, kiedy właśnie wyjmowałem kolejną sumę z jej portmonetki. Spodziewałem się ostrych słów, ale ona tylko spojrzała na mnie swoimi smutnymi oczami, w których była gorycz i rozczarowanie. Po maturze podjąłem pracę w fabryce. Około 30 minut pociągiem od Honjo. Pracowałem w biurze. Moi nowi koledzy grali w zespole muzycznym i namawiali mnie, żebym się do nich przyłączył, mimo że nie umiałem grać na żadnym instrumencie. Jeden z nich zaproponował, że mnie nauczy.
No to co, Ogawa, zaczynamy?
Nigdy w życiu nie trzymałem trąbki, ale bardzo ci dziękuję, że chcesz mnie nauczyć.
No, przyjemność po mojej stronie. Najważniejsze jest, żebyś się nauczył wydobywać dobry, czysty dźwięk.
No tak, jasne.
No więc zaciśnij usta tak mocno, jak potrafisz.
Mhm.
Przyłóż je do ustnika i dmuchnij z całej siły. O, wiesz, o co chodzi?
Chyba tak. To tak mi się wydaje.
No to dobra, to spróbujmy.
To nie jest takie proste.
No to spróbuj jeszcze raz.
Dobra.
No, świetnie, świetnie, Ogawa. O, przynajmniej było cię słychać. No to już coś.
Rok później dołączyłem do zespołu i wkrótce potem zagrałem moją pierwszą solówkę. Arada twierdził, że byłbym znacznie lepszy, gdybym rzucił palenie. Byłem mu wdzięczny za jego cierpliwość, dzięki której otworzył się przede mną inny świat. Świat imprez, tańców i picia. Nie miałem planów na przyszłość, ani też żadnej głębszej radości, ale miałem przyjaciół i muzykę. I podobnie jak mój ojciec, miałem też alkohol. A jednak wciąż marzyłem o tym, żeby pracować w filmie. Pragnienie to narastało we mnie z dnia na dzień. Wysyłałem listy do różnych wytwórni, ale jedna po drugiej wszystkie odmówiły.
Masahiro, wciąż szukasz pracy w wytwórni filmowej?
Tak, parę tygodni temu wysłałem znów trochę listów, ale jak na razie dostaję same odmowy.
Wygląda na to, że dostałeś jeszcze jedną. A może nie? I co piszą?
To z Tokio, jeden z największych przedstawicieli amerykańskich studiów. Nie mogę w to uwierzyć. Podaje mi swój numer telefonu, mam zadzwonić jak najszybciej. Muszę jutro wziąć pół dnia wolnego. Dzień dobry. Mówi Masahiro Ogawa z Honjo. Chciałbym rozmawiać z panem Musa. Pan Musa? Bardzo dziękuję za propozycję pracy.
<laughs> Tak, to ja. Nie, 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 ja przyjadę jak najszybciej się da. Co to za praca? Świetnie, świetnie. Dziękuję, pasuje mi. Była to najprostsza praca w firmie, ale zawsze w przemyśle filmowym. Zwolniłem się z fabryki i 3 dni później siedziałem już w pociągu do Tokio. Jakimś cudem znalazłem firmę, a w niej pana Musa.
Witamy, panie Ogawa. Nie możemy ci zaproponować wysokiej stawki, ale ponieważ przyjechałeś z prowincji, dostajesz dodatek na wynajęcie mieszkania.
No, bardzo dziękuję.
A przy okazji, jaki przedmiot w szkole lubiłeś najbardziej?
Angielski, proszę pana.
No świetnie. W takim razie weź ten dokument i przetłumacz go na japoński.
Proszę pana, ogólnie rozumiem, o co chodzi, ale nie znam niektórych słów. Bardzo chciałem utrzymać tę pracę, więc zapisałem się na korespondencyjny kurs języka angielskiego. Moje życie w Tokio bynajmniej nie wyglądało tak, jak sobie marzyłem. Ponad 1/3 pensji wydawałem na czynsz. Na lunch jadłem codziennie tylko suchą bułkę. W firmie z nikim się bliżej nie zaprzyjaźniłem. Nadal paliłem i piłem. Co wieczór wracałem do mojego maleńkiego, jednopokojowego mieszkania i słuchałem w radiu programów przygotowujących do egzaminów na studia. I właśnie w taki sposób po raz pierwszy natknąłem się na pewną audycję chrześcijańską.
Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów o samotności. Czy czujesz się samotny? Każdy, niezależnie od tego, jak byłby bogaty czy zadowolony ze swojej pozycji, głęboko w sercu czuje się samotny. Dlaczego? Bóg mówi, że karą za grzech jest śmierć, ale Jego Syn, Jezus Chrystus, umarł za nas, abyśmy mogli otrzymać nowe życie. W 11 rozdziale Ewangelii Mateusza Jezus mówi: Chodźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Jezus umarł na krzyżu, aby zapłacić za nasze grzechy, abyśmy mogli pojednać się z Bogiem. Kiedy On przychodzi do twojego serca, wypełnia całą jego pustkę.
Nigdy wcześniej nie słyszałem tego rodzaju programów i dziwnie mnie one pociągały. Czy to możliwe, by ciążące na mnie fatum niekoniecznie musiało mnie skazywać na los ojca czy siostry?
Czy mogę mieć jakąś nadzieję? Zapisałem się na korespondencyjny kurs biblijny i zacząłem czytać Biblię, którą moja siostra dostała podczas studiów. W ten sposób poznawałem chrześcijaństwo, tak dalekie od wszelkiego fatalizmu. Mimo że słowa Pisma były dla mnie czymś zupełnie nowym i w pewnym sensie obcym, przemawiały do mnie głęboko.
W liście do Rzymian, 3 rozdział, w wierszach 23, 4 i 5 czytamy: Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo, z łaski Jego, przez odkupienie w Chrystusie Jezusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej, przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów.
Jak to jest możliwe?
W pierwszym liście Jana jest napisane: W tym objawiła się miłość Boga do nas, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przezeń żyli.
Czy to może być prawdą? Masahiro, wierzysz w to, że człowiek, który umarł 2000 lat temu, może cię zbawić na wieczność? Niekiedy te wewnętrzne zmagania były bardzo silne. Wtedy sięgałem po Biblię. Jeden wiersz szczególnie mocno mnie poruszył. W tym objawiła się miłość, że to nie myśmy Boga umiłowali, ale że On umiłował nas i posłał swojego Syna, aby stał się przebłaganiem za nasze grzechy. Bóg przekonał mnie, że jedynie Biblia zawiera odpowiedzi na wszystkie życiowe pytania. Jeśli nie wierzy się Słowu Bożemu, nie ma nic, w co można by uwierzyć. I to mnie przerażało. Modliłem się: mój Boże, wierzę w Ciebie. Wiem, że jestem grzesznikiem. Wyznaję moje grzechy popełnione przeciwko innym i przeciwko Tobie. Chcę przyjąć Jezusa Chrystusa jako mojego Pana i Zbawiciela. Proszę, pomóż mi żyć dla Ciebie. Dręczący mnie dotąd fatalizm został zmieciony przez żywego Boga, który tego wieczoru wszedł do mojego serca i życia. Pan przyjął mnie za swoje dziecko, sługę i przyjaciela. Od tego dnia wszystko się zmieniło, ponieważ przyjąłem Jego ducha i On mnie prowadzi. W radiu usłyszałem też adres kościoła, który do dziś jest moim domem. W dalszym ciągu bardzo chciałem grać w teatrze i filmie, więc przez 2 lata chodziłem po pracy na kursy aktorskie i wreszcie dostałem moją pierwszą rolę. Miałem coraz mniej czasu, żeby chodzić do kościoła, aż pewnego dnia odwiedził mnie w domu pastor.
Jak się pan miewa, panie Ogawa?
A dobrze, dziękuję, pastorze. Przykro mi, że nie chodzę teraz do kościoła, ale mamy spiętrzenie prób przed premierą.
Oczywiście, nie ma problemu, jeżeli rozwija pan swój talent. Bóg to widzi. Ale dobrze by było, gdyby w niedzielę znalazł pan trochę czasu dla Boga. To bardzo wzmacnia wewnętrznie. O, pierwszy list Piotra, rozdział 3, wiersz 15. Pana zaś Chrystusa miejcie w sercach za świętego i bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest.
Dziękuję za te słowa, pastorze. Będę się starał.
A tak przy okazji, panie Ogawa, w sierpniu organizujemy obóz. Wyjeżdżamy z grupą przyjaciół. Będą bardzo dobre wykłady na temat życia chrześcijańskiego. Może chciałby pan do nas dołączyć?
O, bardzo bym chciał, ale teraz trzyma mnie scena. Obawiam się, że nie dam rady.
<laughs> Nawet na jedną noc? Będę się o to modlił, bo jestem przekonany, że taki wyjazd bardzo by panu pomógł.
W porządku, pastorze. Przyjadę do was w któryś weekend.
No.
Obóz zmienił moje życie chrześcijańskie. Słowo Boże i wykłady przekonały mnie, że Jezusa powinienem stawiać przed wszystkim innym. Moje marzenia o aktorstwie złożyłem w ofierze Panu, nie mając pojęcia, że pewnego dnia On mi je przywróci. Zrezygnowałem z dalszych występów na scenie i od tego czasu święciłem Dzień Pański. Parę lat później również mój brat oddał swoje życie Jezusowi. Latem 1969 roku pojechałem na kolejny organizowany przez Kościół obóz, gdzie poznałem Yoshiko Terasaki. Yoshiko chorowała na gruźlicę. Zostaliśmy sobie przedstawieni przez naszego pastora, który najwyraźniej zamierzał nas wyswatać. Podczas kiedy wszyscy oglądali lądowanie Apollo na Księżycu, my rozmawialiśmy w ogrodzie.
Zawsze bardzo bałam się śmierci. Przede wszystkim z powodu bólu. Ale przed drugą operacją, kiedy wycięli mi kilka żeber, pewien przyjaciel, chrześcijanin, nauczył mnie psalmu 23.
To wspaniała obietnica, prawda?
Tak. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Umiem cały na pamięć.
Wydaje się, że nawet kiedy życie wygląda bardzo czarno, Bóg nad tym wszystkim czuwa i działa dla naszego dobra. Teraz rozumiem, że korzeniem wszelkiej naszej niedoli, rozpaczy, chaosu, zamieszania jest grzech.
Mhm.
A od grzechu uwolnić może nas tylko Jezus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie.
Pięknie mówisz.
Dziękuję. Myślałem o tym, żeby pójść do seminarium i móc służyć Panu w taki sposób, jaki On uzna dla mnie za najlepszy.
Nie wiem, gdzie byłabym teraz, gdyby nie kaznodzieja, który odwiedził nas w szpitalu i mówił o tym, że Jezus może zmienić nasze życie.
Ja byłem zdrowy i silny, a Yoshiko po ciężkiej walce z gruźlicą wątła i słabowita. Była mi coraz bliższa, ale ze względu na jej chorobę przez tydzień szarpałem się z myślami, czy powinienem ją poślubić. Wtedy Pan przemówił do mnie poprzez Pismo Święte. Dosyć masz, gdy masz łaskę moją. Moja siła okazuje się w słabości. Pobraliśmy się na Wielkanoc 1970 roku. 5 lat później w moim życiu pojawiła się nieoczekiwana szansa. Podczas kolejnego obozu wystawialiśmy na dziedzińcu przedstawienie, w którym zagrałem rolę Piotra.
Bracie Ogawa, fantastycznie zagrałeś swoją rolę. Gdzie się tego nauczyłeś?
Skończyłem zawodową szkołę aktorską jakieś 10 lat temu.
A to fantastycznie. No zawsze marzyłem o tym, żeby robić programy radiowe, zwłaszcza słuchowiska.
Naprawdę? No w takim razie mamy coś wspólnego.
Oglądając twoją grę pomyślałem, że może moglibyśmy razem coś zrobić.
Nie miałbym nic przeciw. A prawdę mówiąc, na samą myśl jestem podekscytowany.
Ja też. Porozmawiam z panem Hosaka i dam ci znać. Prowadził podobny program w Stanach Zjednoczonych, a teraz pracuje w tutejszym radiu.
Niecałe pół roku później rozpoczęliśmy nadawanie naszego programu. Kiedyś dla Boga zrezygnowałem z moich marzeń i zamknąłem za sobą drzwi aktorstwa, a 11 lat później On ponownie je przede mną otworzył, dając mi możliwości lepsze niż kiedykolwiek. Jak wspaniały jest Jego plan dla nas. Nadal robimy nasze programy radiowe rozpowszechniane przez internet. Obecnie realizuję też w wersji japońskiej program z cyklu Wyzwolony. Nie ma innego Boga oprócz tego, który stworzył wszystko i oddał za nas swoje życie. Błogosław Pana, duszo moja, i nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego.
Był to program numer 2719 z cyklu Wyzwolony, w którym przedstawiliśmy Państwu prawdziwą historię Masahiro Ogawy. Nasz adres: Redakcja Głos Ewangelii, 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.